Trump wygrał wybory, ale urząd obejmie dopiero w drugiej połowie stycznia. Przez ten czas, według zwyczaju, dotychczasowa administracja nie podejmuje żadnych ważniejszych decyzji, ale wiemy, że tamta strona nie respektuje żadnych reguł. A nawet jeśli wszystko będzie ok, Trump jest oczywistym wyborem w wielu sprawach, na przykład ekonomia, masowa imigracja, obłąkane lewackie ideologie, ale na końcu może się okazać, że jest jednak tylko drugą ręką tej samej grupy, która stoi za Kamalą Harris, Bidenem, Obamą czy Clinton. Wniosek: to nie jakakolwiek zewnętrzna siła uwolni społeczeństwa, o czym mówię na przykład w tych filmach. Nie jakakolwiek zewnętrzna siła, tylko prawdziwa wewnętrzna moc człowieka. Ale do tego trzeba się obudzić z hipnozy. Potrzeba wysokiej świadomości, którą ma niewielu. Mówię o tym z kolei na przykład w tym filmie, następne niedługo.
Znajdź Marek Meram w internecie.